Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z PUBG na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Jak widzicie, leci tutaj z nami kilka osób. Nie będziemy sami na tym, wow, na tym miejscu, bo to jest dużo więcej niż kilka osób, to jest bardzo dużo osób. Jest to tak zwany hot dropik, moi drodzy, tego się nie spodziewałem. Wiedziałem, że to może być trochę osób, ale nie aż tyle. Podnosimy na szybko jakieś rzeczy, jakieś bronie. Mikro Uzi ładujemy tutaj w celowniki. Jedziemy tam, jedziemy tam, podjeżdżamy tam i próbujemy też fragować coś, nie? Tego tak nie odpuścimy na luzie. Więc sobie wszystko zbieramy. Tą krówkę też sobie załaduję w razie czego, by nam naboi brakło w Uzi. Jedziemy tam z nimi. O, już jeden przebieg, elegancko tam sobie. Krówka na daleko może być hardkorowa, ale to Uzi wydaje mi się, że się sprawdzi. Jest w tym budynku gość. Trzeba wjechać po prostu i odebrać. Pyk, jeden leży, dobra. Ładujemy w siebie bronię, bierzemy amunicję. Bearer. Wezmę Beryla zamiast tego Uzi, może nam się lepiej przydać. Te dwa fragi już w ogóle są. I chłopaki postrzelali. No to jest snajpera, snajpera to ja też nie chcę. Kask jakiś mamy, dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Tutaj coś mamy do lucenia? Nie mamy nic. Okej, weźmy sobie strzykawkę w siebie. Załadujmy od razu. Wiecie, no hot dropów nie graliśmy, nie? Więc tutaj może być dosyć mocno. Tam coś wybuchło. Nie mam fleszy, z flashem by można było wjechać. Jeden leży. Jak już jesteśmy po Mega Młynie, to chciałbym przypomnieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Pirate Swap.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Dobra, leży drugi. Wiedziałem, że to jest gość, bo go słyszałem. Bardzo dobrze tutaj. Tylko nie wiedziałem, że on aż tak blisko wyskoczy. Bierzemy M-kę za tego Berla, znaczy za tą krówkę. Amunicję też przyjmę chętnie, to wyrzucamy. Ammo, ammo. Moździerz w ogóle tu wszystko zbierałem, co się pojawiło. Opaska z 8. rocznicy jest okej, to są jeszcze jakieś skiny dodatkowe do odebrania, o których nie słyszałem. To biorę, plecak dwójka, kamizelka troszkę dwójka, rozbita, ale zawsze to dwójeczka. Dobra, mamy bronie załadowane. Możemy się przesuwać dalej.
Tam jest kolejny typ, dobra, więc widzę gościa na daleko. To jeszcze dobiega ktoś do niego. Okej, on chce się sadzić z nami. Ma snajperę. Ma snajperę, ja się leczę tutaj. Przetnął go, przetnął go zaraz tutaj na 100%. Bo byli obok niego ziomki. Właśnie, już jest seria. No i spadek. Było się nie sadzić, my tej snajpery nie mamy, dostaliśmy też w głowę. Ja się stąd ewakuuję może już delikatnie, żeby też się odnowić trochę, nie? Bo jestem rozbity w opór. Ponton, pontona to mi nie trzeba. No snajpera by się przydała jakaś, ale takiego staffu to my nie mamy. Leczonko bierzemy, skopik 4 wezmę. Trójka out, to out, to out. Niebieska strefa zostaje jeszcze. To biorę. Dobra, jest miniacz. Jest miniacz za me, bierzemy. Dobrze, tym miniaczem możemy pograć tutaj już. Wychylę, nie ma tam nikogo. No nic, jest dobry początek. Dwa fragi na starcie. No, mocny hot drop. Jak graliśmy ostatnio to nie trafiliśmy tutaj za bardzo przeciwników, a teraz no przywitaliśmy się tutaj fragami. Jakby powiem wam, że leciałem tutaj spontanicznie, typowo. Jest gość w tym okienku na górze. Tak mi się wydaje. A że trafiliśmy akurat na hot dropa, no to wyszło jak wyszło. Kask dwójkę pasuje tutaj podmienić aktualnie na coś lepszego, chociaż dobra, tam jedynka jest gorsza chyba niż ta dwójeczka, którą mamy aktualnie. Dragunow, o, to mi się podoba. To wyrzucamy, to bierzemy. Ja sobie tutaj spokojnie lucę na razie jeszcze, nie? Nie ma co się, wiecie, stresować, nie? Mamy chwilę czasu, więc spokojnie. To bierzemy, to bierzemy. Kamizelka podmieniona, tutaj dwójka może będzie jakaś? Wszystko pozabierane. Kurczę, no. No i tam mieliśmy tego kolesia. Są strzały jakieś. No to skałkę da się wyskoczyć? Da się. Dobra, mamy fraga. Trzeci frag na koncie. Trafiliśmy ziomka. Fajnie się to zapowiada. Początek meczu, powiem wam, że naprawdę jest mocny. Nie spodziewałem się, że aż tak to będzie wyglądało hardkorowo. I tak dużo sobie tutaj postrzelamy. Ale takie mecze chcecie też, nie? Takie mecze też chcecie. Takie mecze wydaje mi się, że się dobrze ogląda, nie? Że jest całkiem miło przywitać się tutaj takim mocnym, wiecie, mocną rozróbą od samego wejścia. Wow, można z gacie wywiało. Ze skina jego ukradłem.
Czy mamy tutaj czapkę do podniesienia jakąś jeszcze? Przydałaby nam się czapa dwójka. Z racji tego, że jesteśmy rozbici tak dosyć mocno na kasku, to dwójeczka by to się nam chętnie przydała. Energetyka sobie weźmiemy jeszcze. Patrzcie w ogóle, jakie bajery mamy. Pyk, graffiti. Można walnąć, elegancko. Też sobie muszę te spraye poustawiać, takie inne rzeczy. No bo teraz ludzie to mi wszystko działa. Kiedyś nie mogłem spray rzucić. Nie mogłem spray rzucić, bo miałem właśnie jakiś problem z tym. A teraz już ludzie, no można wykorzystać cały potencjał gierki. Jest taka różnica, że to jest szok. Gaz dwójka, patelnię biorę, dobra, to i wrzucamy 30 bandaży, w ogóle też mi nie trzeba. No i co, 3 fragi, ludzie, do hot dropy polecieliśmy, 33 osoby w grze. Jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Dobra, weźmy sobie to, ja nie potrzebuję, to już nic w sumie nie potrzebuję, już mam wszystko, kask podmieniłem, fragi zdobyłem, pobiliśmy tutaj parę przeciwników. W ogóle mam misję, właśnie nie wiem, czy wspominałem o tym, bo to do tej nagrywki się kilka razy zabieram, a dlatego nie wiem, o czym mówiłem, o czym nie mówiłem, a były bardzo słabe gierki, które się nie nadają do publikacji. Gdzie na przykład już mówiłem o tym, że mamy misję zagrać 8 razy na Erangelu i to jest, ludzie, problematyczne strasznie. Jeszcze patrzę, która jest godzina, że się za długo dzisiaj nie zasiedział też, bo już jest tak później troszkę, ale jest tutaj chyba jeszcze w miarę git, jeszcze w miarę można posiedzieć, bo też pospałem wieczorem, więc to inaczej trochę się tutaj nam to planuje taki czas. Dobra, jedzie motorek. Nie, to jest samochód, dobra, hot rod. A wyjedziesz na tą drogę tym hot rodem? Pojechał do spodu. Na fishing campa chyba. Ja sobie podjadę pod Hoson. Też mamy skiny do samochodów już odebrane. Chociaż i tak, skina do samochodu zostawiłem sobie tego, co miałem, bo mi bardziej do skina mojego pasuje, do tego takiego czerwonego zabójcy, że tak powiem. Więc zostajemy sobie z tym skinkiem. Okej, dobra, jedziemy dalej. Ale no, też jest skin do odebrania. Mamy patelnię, mamy kaski, tylko właśnie nie daje mi Erangela. Trzeba zjeść kawałek tortu na Erangelu w Harry Potter w budynku. To jest jedna z misji. Druga z misji to jest właśnie rozegrać tych kilka gierek, że ten kask trójkę dostać na skinie ósmej rocznica. Chciałbym to, nie powiem, że nie, chciałbym to bardzo mieć. Okej, dobra, to jest jakiś kar, co dosyć mocno zapakował w łeb komuś, co mogliście przed sekundą zobaczyć, dlatego kolejny do nas strzela karek. Z karami są ustawieni goście na domkach. Na domkach stoją z karami, wcelowanie elegancko. Więc my sobie przejmujemy też te domki i gramy pod tą strefę. Chyba tutaj coś widziałem zielonego, ale nie wiem, czy to jest murek, czy jakiś ziomek na takim skinie, dlatego trzeba tutaj zachować jakiś taki Dystans, żeby nie dostać na łeb. I troszkę, wiecie, z rozwagą pograć. Gdzie kolejną strefę da? To jest dosyć ważne dla nas. Kar na daleko strzela. Nie chcę się na tego kara wychylać. Tam jest kolejna strefa. Okej, strefa nie będzie prosta. To już możecie zauważyć, bo strefę nam dało na openie. Strefa będzie na pełno openie, nie ma tam domków za bardzo. Ja sobie tego bagiego mogę jeszcze wziąć i sobie zrobić małą ewakuację. Ale co do strefy, no będzie problem. Tutaj na te domki możemy sobie przejąć. Spróbujmy tam podjechać. One są w tej okolicy i sobie pod to zagrajmy. No fajnie byłoby wygrać tą grę, nie? No ale patrzcie, 3 fragi zdobyliśmy na tym hot dropie na starcie. A teraz jest motyw, gdzie wszyscy stoją skampieni w... Skampieni wszyscy stoją z. No z czym są skampieni, moi drodzy? Z brońmi, ze snajperkami. Tam grają na tym dosyć twardo, nie? Dlatego... No jest jak jest, jest jak jest, trzeba uważać. Dobra, idziemy tutaj, do przodu podjeżdżamy, coś tu mamy? Nie mamy tutaj niczego, okej. Auto zaparkowało. Scope 6 biorę, wezmę sobie te środki, jak to tyle leży, to możemy być cały czas załadowani nimi. Środek, energolek, te dwa sobie weźmiemy do siebie. Luźno na razie, luźno. Pyk, pyk. O, co wyrzuciliśmy, to wzięliśmy. Dali za mało miejsca? Dziwno. Ale dobra, tutaj co mamy? Kolejny Dragunów. Pontony i Dragunowy wszędzie leżą, nie? Więc dropek jest jak jest. Z dropem leci samolot. Gdzie ten samolot poleciał nam? Tam, o, ale rzucił, ale wypluł tego. Moglibyśmy tam podjechać. Moglibyśmy tam podjechać, jest to potencjał ludzie na jakieś fragi i na jakieś kilki może. No ale zobaczymy. Podjadę sobie. Mamy Bagiego, więc zobaczymy, co tam jest. Ogólnie jak zauważyłem, że jak minimalizuję gierkę, to mi się ona całkowicie zwiesza, więc trzeba tutaj... Znaczy nagrywanie się zwiesza. Więc muszę tutaj zmienić sobie ustawienia troszkę, bo czasami sobie minimalizuję i patrzę, czy się wszystko nagrywa, czy są timery. Z racji tego, że mam dwa kompy aktualnie, to... No drugi komp jest jeszcze podpięty do monitorka. A nie mam trzech monitorów.
Powiem wam, miśki moje drogie, że nie do końca mam wizję na to, co się dzieje. Dobra. Jest tutaj coś takiego. Lynx. Lynx jest przepotężny, ale ja to nie zdążę podnieść. To jest AWM-ka w ogóle też. No strzela do mnie gość. Strzela, strzela i będzie strzelał. I się tego spodziewam <laughs> jak najbardziej, że tu strzały będą wchodzić. To nie wiem, czy to ten z lotni nie strzela w ogóle. Ta. Jest też... Nienawidzę tych lotni, ludzie. Nienawidzę lotni, bo... Nie wiem, jak ludzie na tym trafiają, ale z tej lotni oni trafiają i to wchodzi im. Patrzcie, dalej dostałem serię. Ja nie wiem, czy teraz z tej lotni poleciała seria we mnie? Czy jakiś gość na blisko był? Nieważne, ale uciekamy stamtąd. Uciekamy stamtąd, żeby się podleczyć. Mamy gili podniesione elegancko. Wróćmy sobie tutaj. Podleczmy się. Leci kolejny na dropa, nie? Kolejny tam podjazd jest zrobiony. A już się mogę cofnąć teraz. Już jest git całkiem, teraz wiecie. Podjazd i można klikać, nie? Delikatnie ich tam. Po kolei. Dropik jest, skopy są. Lynx był i AWM-ka w ogóle, to jest też mocne. Takie Lynxa przyjąć, no ale Lynx ma 15 ammo, AWM-ka też ma mało ammo. Zawsze boję tymi snajperkami grać, bo jak nie traficie z nich, no to jest dupa, nie? To już jest pograna. Tutaj mamy samochód. Patrzcie, jakbym wziął Lynxa teraz, się wcelował i trafił w łeb. No czasami by się przydało. Leci spadochron też tam. Tamte okolice poleciał też jakiś spadochroniarz. Chyba z tej lotni w ogóle on wyskoczył, że mu się spadochron odpalił. W takim miejscu, no jest taka szansa. I podjechał tam niego. No ten drapik fajny jest, no co my mogliśmy podnieść, to podnieśliśmy, ale teraz dobrze by było jeszcze kogoś tutaj wyciągnąć przy nim. Jest krzak, myślałem, że ktoś się czołga. No będzie latał tą lotnią dookoła tego.
Jak ktoś umie trafiać, to jest w stanie to lotnie zdjąć teraz tutaj. Zielone smoki rzucają się w oczy. To jest jakaś budka, do tej budki sobie podejdę wolniej trochę. Nie będę się tak, wiecie, pchał na pełnym bucie. Jedzie samochód. Ale przytrąbił. On chyba chętny się postrzelać. I niebieska strefa też zostaje. Okej. Fleszem goś wjechał, zatrąbił. Nie no, mogę tego linksa brać, no. Ale zepsułem sobie tutaj gierkę trochę. To on się tym rozwalić może? On próbuje pod to podlecieć, próbuje, kilka już podjazdów zrobił. Ale nie ma jak, nie? Bo cały czas ktoś do niego tutaj strzela. Dobra, jest frag elegancko. Czwarty wyciągnięty. Patrzcie, tutaj dwóch gości w ogóle było. On dostał tubę i chyba zaczął się strzelać z jakimś innym gościem, albo do trupa zaczął strzelać nagle, bo spanikował. Czwarty frag, tam jest coś na daleko. No to jest aktor. Akurat. Ale ja na taką odległość nie umiem strzelać. Raz, dwa. Dobra, leci piąty frag. A tutaj trafiliśmy na aktora. To było aktorzyno na 100%. W tym miejscu, bo gracz by się tak nie zatrzymał pod danym strzale. Ciekawe, jak będzie działał ten nowy system botów tutaj, nie? Jak ma być nowy system botów kierowany po AI-u. Ma być też tutaj ten silnik nowy Unreal'a, więc no... Ciekawe, jak dużo PUBG się zmieni w przeciągu pół roku najbliższego, nie? Najbliższe pół roku będzie kluczowe do tej gry i to bardzo kluczowe. Dobra, tutaj możemy, te skrzynki mamy cały czas, nie możemy do nich podejść. Tylko pytanie, czy one są cały czas pod obserwacją, czy już ktoś, wiecie, odpuścili wszyscy?
I sobie można tutaj grać pod to. No jest to dydaczka. Podjazdy były. To jest strzykaweczka. Strzykawkę sobie wezmę chętnie. Adrenalinę sobie załadujemy. Żeby być zapakowanym na maksa. Idziemy dalej. Będzie podjazd. Jest AWM-ka. Wrogoś mógł mnie widzieć. Wow, ale mnie objechał. Ładnie przeciągnął. I też miał dropowe rzeczy. Mocniejsza givera, ludzie. No i też dobrze trafił, dobrze trafił. No nic no. Tak się niektóre mecze kończy. Mieliśmy plan dosyć dobry, no ale nie wyszło nam tutaj do końca. Zobaczmy tutaj sobie, ile zrobiliśmy damage'u w tej grze. Bo mecz był naprawdę ciekawy, mecz był mocny, 5 fragów, 419 damage'u i 8 miejsce. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się, do następnego, cześć wam!